Co to może być? Hmm. Co to będzie? Mhm. Brawo, co to jest? Co to jest? Co ułożyłeś? Kuba, co to jest? To chyba słoń. Czy to słoń?
Nie.
To co to?
Albo.
Świetnie. A sprawdzimy. To tu.
Ki.
Hmm, już widzisz, że to będzie świnka? Chyba masz rację. Super, no i kto to?
Ka.
Tak, świnka. I jeszcze mam coś takiego.
Ka. Ka.
Kaczka albo gąska.
Ka. Ka.
No to układaj.
Kos.
Kaczka albo gąska. Mhm. Gdzie ten brzuch damy?
Czubek.
Tu dzióbek?
T.
Mhm. A chyba wcześniej brzuch. O, super.
O nie.
No nie w tę stronę. Jak to zrobić? Próbuj. Mhm. Mhm. Musimy ją obrócić, żeby stała na nogach. No i kto to jest? Kto to jest? Kaczka czy gąska?
Ka. Kos. Ka.
Gąska, okej. Super, Kubusiu.